Dzień dobry. Mamy poniedziałek, 24 czerwca. Jakby można było się tego spodziewać, oczywiście w trakcie ogarniania porannego była ulewa, wszystko jest mokre. I to była ulewa w takim dokładnym momencie, jak już miałem namiot złożony i wszystkie rzeczy miałem na <laughs> zewnątrz. Także wszystko jest mokre. No. Czemu mnie to nie dziwi? No. Tymczasem śniadanie już zjadłem. Było to jedno z szybszych moich śniadań. Trwało zaledwie 3 minuty. A teraz próbuję wypić herbatę i spróbować ogarnąć tą ostatnią przełęcz i zjechać na wybrzeże do Menton. O ile znowu mnie nie zleje, zobaczymy. Wszystko mam już przygotowane na deszcz. No życie no, nie? Po prostu życie. Pozdro. Z miejscowości Sospel na szczyt przełęczy Col de Castiglione jest 6 km. Nie wiem, jakie tam jest nachylenie, ale nie ma tam zbyt wielu metrów, więc liczę na dobre widoki. To ostatnia przełęcz jednak. Pozdro. Czy mi się dobrze wydaje, czy to są drzewa oliwne? Może być tak? Może być, nie? Te małe listeczki. Dosyć specyficzne. Plus ten zapach z tego żółtego chwastu. Coś pięknego, powiem wam. Pięknie się tu podjeżdża. Na końcówce przełęczy złapał mnie już solidniejszy deszcz. Zostało mi 400 metrów. No życie. Oby jak zjadę do Menton, żeby było cieplej, to sobie poradzę. No i mamy to. A w tle tam na wzgórzu, tam jest bunkier. Nie wiem, czy widzicie.
Za 50 metrów kontynuuj prosto na
Jest coś ciekawe.
Zjechałem z przełęczy. Znaczy jeszcze nie zjechałem, ale zacząłem zjeżdżać i stwierdziłem, że przeczekam. Może odpuści ten deszcz. Może mnie oszczędzi. No nie chce mi się zjeżdżać w deszczu. Zwłaszcza tutaj. Mam nadzieję, że przejdzie. Pozdro. Spójrzcie na ten widok. To jest po prostu niesamowity. Po tylu dniach mam widok na zatokę i morze liguryjskie. To jest coś niemożliwego po prostu. Zobaczyć takie coś po tylu dniach. O, nie przywykłem do widoku morza. No to dobra, to teraz spójrzcie na to. Jestem już prawie na wybrzeżu. Co tu rośnie na tych drzewach? Pomarańcze. To jakie? Matko, pierwszy raz widzę pomarańcze w takiej formie. Normalnie przy ulicy rosną, leżą tam w trawie pomarańcze. <laughs> Zamówiłem sobie dwie espresso, czarne bez cukru i dwa razy ten, no z czekoladą, pain chocolate czy coś takiego. Dodam, że za całość, a więc dwie takie, dwa espresso, zapłaciłem niecałe 27 zł. Jedziemy na promenadę przy samym morzu.
Zjechałem trochę z tej głównej drogi, bo tam takie korki niebotyczne, tam nawet dróg dla rowerów nie ma, tam nic nie ma, tam jest tylko jeden wielki korek. Ale powiem wam, to jest niemożliwe. Pierwszy raz widzę na oczy te palmy, matko, te pomarańcze, te palmy, to jest wszystko w ogóle, no ja nie wiem, nie? Gdzie ja w ogóle jestem? To jest niebywałe, nie? Oj. Dobra, a będzie jeszcze lepiej, coś czuję. A jak wjadę do Włoch, to już będzie w ogóle szaleństwo. Pozdro. Siemka ludzie. To, że ja tutaj jestem, to powiem wam. No nie wiem, jak to określić. Jak dla mnie to jest koniec pewnego etapu. Tak naprawdę to szlak o nazwie, no można powiedzieć, że Droga Wielkich Alp. To zacząłem go, bonjour, sorry, zacząłem go w zeszłym roku. I w zeszłym roku jechałem akurat z Grenoble do Jeziora Genewskiego w Szwajcarii. Tam wjeżdżałem w góry, w Alpy francuskie i wracałem znowu do Grenoble. Ale w tym roku stwierdziłem, że zacznę z Włoch. No i znowu wjadę w góry. I powiem wam, że ten rok i poprzedni to były ciężkie lata. To nie jest taka wycieczka, wiecie, niedzielna, że tak powiem. Dużo rzeczy może pójść nie tak. I dużo też poszło. Ale finalnie udało się ukończyć ten szlak i jestem z tego, no powiem wam, że bardzo dumny. Bo to naprawdę była ciężka przeprawa momentami. W zeszłym roku były naprawdę znacznie wyższe przełęcze, Col d'Iseran na przykład, albo no... Zresztą relacje z tego są na Facebooku. Tylko wtedy jeszcze, wiecie, nie miałem kamerki. Nie nagrałem tego, robiłem tylko zdjęcia, opowiadałem, ale w tym roku mam nadzieję, że film z tego powstanie. Raczej film taki dzień po dniu. Nie macie pojęcia, co ja teraz czuję. Bo to jest, dla mnie to jest naprawdę duży moment.
Także polecam każdemu wybranie się w taką podróż. Może nawet tym szlakiem. Bo tam jest, wiecie, to nie jest jedna droga. Droga Wielkich Alp ma dosyć dużo wariantów. Można sobie wybrać, co się chce, naprawdę. Jest to dosyć dobrze oznakowane i wszystkie przełęcze są opisane. Bardzo dobrze jest to przygotowane na stronach francuskich. Też po angielsku, wiadomo. Także jeżeli macie ochotę się szarpnąć i to przejechać, to nie czekajcie, naprawdę, bo to naprawdę nie ma na co czekać. To się samo nie przejedzie, <laughs> jak to mówią. No. Pozdrawiam. Jedziemy na Włochy, nie ma na co czekać.
I know we'll make it right. We've been here before. I know we crossed the line. It's hard to ignore. This weight is down on me. You got me on my knees. Won't you give me sweetness and light for my restless mind?
Widzę już granicę z Włochami. Zaraz będę ją przekraczać.
Please give me a way to escape.
Powiem wam, że dawno nie byłem w tak pięknym miejscu. I dawno nie byłem tak daleko od domu.
Give me a little peace of mind in these troubled times. Won't you give me a way to be free from these chains that bind me?
Dynamika ruchu we włoskich miastach jest zdecydowanie wyższa. Trzeba to <laughs> wziąć pod uwagę. Proszę Państwa, przed Wami jedyna niepowtarzalna w swoim stylu myjnia dla psa. Uliczna. No kto by pomyślał, że Włosi myją psy. <laughs> Jezu, pozdro. Co tam? <laughs> Koniec drogi. Leci na dół. Au!
Zrobiłem sobie małą przerwę na zjedzenie czegoś. No i przy okazji dostrzegłem wodę. No jest tu zauważalnie cieplej jednak we Włoszech. Nie wieje o dziwo, całkiem sympatycznie. Miasta póki co sporo się w nich dzieje, powiem wam. Tak jak mówiłem, ta dynamika ruchu i ilość ludzi, samochodów, wszystkiego, tych skuterów. Francja zupełnie taka nie jest. Ale nie powiem, że to jest gorsza sytuacja, po prostu jest inaczej. Póki co, no próbuję się tu odnaleźć, że tak powiem. Coś, wiecie, wziąć coś z tego dla siebie. Poczuć się bardziej swobodnie. No i zobaczymy. Mam jeszcze chwilkę czasu do noclegu. Jeszcze zdążę. Jest dopiero 13. Nie ma dramatu. Także pojadę sobie spokojnie. Ile ujadę, tyle ujadę. Myślę, że o 17 skończę dzień. Zobaczymy. Jest poniedziałek w sumie. Nie ma co się spieszyć. Pozdro. No i stało się. Przebiłem oponę i dętkę. Ale myślę, że takiemu kolcowi to raczej nic by się nie przeciwstawiło. Zeszło momentalnie. A narzędzia ma w tej sakwie na dole. Także potrzebuję chwili czasu i pojadę sobie dalej potem. W sumie dobrze, że nie tylna, tylko przednia. Pozdro.
Pech chciał, że jak skończyłem zabierać się za pierwsze koło, w sensie naprawy dętki, to okazało się, że druga też uległa przebiciu. No cóż, zdarza się. Ale ogarnąłem to. Tylko trochę wysiłku mnie to kosztowało. Ale powiem wam, że teraz mnie pszczoła urządliła w głowę i się tak zastanawiam, czy przypadkiem nie będzie z tego jakiegoś większego problemu. No, trochę mnie to boli. Pozdro. No, ale tunelik dosyć zacny, nie powiem, nie? Have a nice journey, man. See ya! Widzieliście ich? Przez chwilę myślałem, że to była taka para. Oni są obecni na Facebooku jako Cycling Nomad czy coś takiego, ale powiem wam, ludzie z Niemiec fantastyczni po prostu. Można było pogadać, pośmiać się trochę. Ale każdy jedzie w swoją stronę, tak naprawdę. Niemniej jednak szalenie miły epizod, naprawdę. Jeszcze bym zapomniał. Spójrzcie na tę cytrynę. Po prostu jestem w raju. Kupy w Lidlu mam zrobione. Jeżeli chodzi o jakieś przekąski na dzisiaj, na wieczór i jutrzejsze śniadanie. Natomiast chętnie bym zeżarł jakąś pizzę, wiadomo, nie? W tym celu myślę, że jak wjadę tu do miasta, to być może coś dobrego znajdę. Taką przynajmniej mam nadzieję. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tam przy zakręcie na drzewie rosną cytrynki, a tutaj morele. Coś pięknego, nie? I one są, wiecie, jakie one są dobre. Nie macie pojęcia po prostu. One są do jedzenia, na już.
Powiem wam, tak się zastanawiam, co to za tunele tutaj są. Czy to są jakieś tunele, wiecie, po ruchu kolejowym, czy samochodowym może, który został stąd po prostu przeniesiony na inne drogi. Jest niesłychane, tu szerokość jest bardzo duża. Około 10 metrów tutaj jest. Także mnie to bardzo zastanawia, co to i to jest bardzo długie w ogóle, to się ciągnie przez, no tak, przez 2-3 kilometry bym nawet powiedział. Spójrzcie na te nacieki na bocznych ścianach, jakie są piękne. O, tutaj jest jeszcze jeden. W większości tych pizzerii, które są tu na wybrzeżu, to pizza jest serwowana od, wydaje mi się, że od 18:30, 19:00. Także muszę się zastanowić, co w tym wypadku zrobić. Ale wydaje mi się, że jak znajdę dobrą miejscówkę do spania, to być może mi się uda coś zjeść na ciepło. Pozdro. Witam wszystkich ponownie. Powiem wam, dzisiejsze poszukiwania noclegu legły w gruzach. Szczerze mówiąc, powiem wam tak, ta linia brzegowa, ona nie jest zbyt przystępna, jeżeli chodzi o jakieś biwakowanie. Jest to wszystko gęsto upakowane. Widziałem wcześniej miejsca, które mogłyby się nadawać do rozbicia, ale no, jestem w takim miejscu, jakim jestem, no nie mogłem się cofać za bardzo, nie? Więc nadszedł czas i po prostu znalazłem sobie kemping. Jest oddalony o 2 km od linii brzegowej w miejscowości Piani. Zapłaciłem 10 euro za nocleg plus 1 euro za prysznic, bo jest jakiś automat. Nie najgorzej uważam, tak mi się wydaje. No i cóż mogę więcej powiedzieć? W sumie nic. Jest całkiem w porządku. Spokój, cisza, sami Włosi, zero hałasów. Także pranie zrobione.
No, także myślę, że będzie wszystko fajnie. Oby nie padało w nocy, ale nie zanosi się. Pozdro.